Tiki, kropkuj!
Wysuwaj pazury!
Nasz plan chyba wypalił.
Safari nie skończyła jeszcze polowania. Miraż!
Kto na kogo poluje, ten sam będzie upolowany. Zaczynamy?
Pasują ci te kropki na czerwonym tle. Podkreślają twoje piękne oczy, mrał.
Tak? Dzięki. Ty również nieźle wyglądasz. Ale ruszajmy już na łowy, bo inaczej nas złowią. Hmm? Czarna kotko?
Tak, masz rację. Na łowy, wiadomo. Nie da się upolować, choć zależy, kto jest polującym. Hej! <laughs> Co jest ze mną nie tak?
Mam cię!
Kataklizm!
Jak mam złapać nieistniejącą mega akumę?
Może spróbuję złapać to, owadzie!
Hej, nie próbuj sprasować buźki mojego partnera!
Po co ta zazdrość? Safari zaraz sprasuje też twoją!
Hej, przecież to wbrew prawom fizyki!
Zniszczenie moich gadżetów nie pozbawia mnie moich mocy. Łącznie z tą, która sprawia, że nigdy nie pudłuję. Czas na łowy!
Mówiłam, że mamy dziś dobry dzień na kino.
Mój kostium jakoś bardzo dziwnie na ciebie wpływa.
Oddajcie swoje Miracula!
Monarcha zawsze chciał naszych mirakulów, a jak jest z tobą Safari, czego pragniesz?
Tego samego życzenia. W końcu każdy z nas czegoś pragnie.
Safari, co ty wyprawiasz?
Czy mam im powiedzieć prawdę? Tak jak myślałam. Chcę spełnić swoje życzenie.
Za to płaci się cenę!
I tak nie mam nic do stracenia. Ha!
Masz! Możesz stracić siebie i tych, których kochasz. Albo kogoś, kto kocha ciebie, bo kimkolwiek jesteś. Zawsze istnieje ktoś, kto cię kocha!
Zniszczyłam wszystko, co miała. Ale w niczym nie było akumy. Został już tylko jej kostium.
Jej kostium! Jeśli przedmiotu z akumą nie ma tutaj, to jest tam, skąd tu przybyła.
Nawet nie wiemy, kim ona jest.
Wiesz, tak się składa. Szczęśliwy traf! Flakonik z perfumami? Zakumizowany przedmiot znajdziemy w willi Agrestów.
Co? Zaczekaj, jak na to wpadłeś?
Perfumy Gabriela Agreste. Wszystko się łączy! Wiesz, ile razy wymyślałaś niestworzone teorie na podstawie kaloryfera, gwizdka, a nawet talii kart? I nigdy nic mi nie tłumaczyłaś. Więc dzisiaj masz mi zaufać. Ufasz mi?
Oczywiście, że ci ufam. W drogę! Ja się zajmę Safari. <laughs> Ach, co u licha się ze mną dzieje? Ja się nie poznaję!